Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Yankii, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z naszej serii z gry Risen dwa Mroczne Wody. Kontynuujemy sobie tutaj przygodę w ciele Jima. Jesteśmy w świątyni, w którym znajduje się Wrona i musimy się coś tutaj więcej dowiedzieć na temat tego, co on tutaj knuje, ilu ma ludzi i tak dalej. Więc rozmawiamy sobie teraz z wybuchowym Benem.
Jim, ja stary pijanica. O, <laughs> przepraszam, chciałem powiedzieć marynarz. Jak życie w wiosce?
Mam towar.
Dobrze, jedzenie zostaw u mnie. Bożka zanieś kapitanowi do sanktuarium. Pod warunkiem, że cię wpuszczą, oczywiście.
Dlaczego?
Kapitan naradzał się tam z wodzem przez ostatnich parę dni. Do tej pory nie pokazali tu swoich facjat.
Okej, um, przejdziemy po kolei.
Jak mam wejść do sanktuarium?
Nijak. Floyd pilnuje, żeby nikt tam nie wchodził.
Kto jeszcze tu jest?
Poza tymi dzikusami przyprowadzonymi przez wodza? Tylko Digger i Skinner, którzy chyba za tobą nie przepadają, mój rumowy towarzyszu.
Okej.
Co ze Skinnerem?
Skinner? On ma problemy tylko z tymi, którzy chcą zrobić Diggera w konia.
O, jasne.
Ci, którzy robią w konia Diggera, dostaną za swoje. Szybko spłać swoje długi, jeśli nie chcesz zostać oskalpowany.
Co z Diggerem?
Z Diggerem? Jedyny jego kłopot to pijacy, którzy nie spłacają swoich długów.
Długów?
Rum nie jest tani. Powinieneś o tym wiedzieć, stary brudny opoju. Nie moja wina, że praca molukasów nie przynosi zysków.
Powiedz mi o Floydzie.
O tym włochatym dupku żołędnym? <laughs> Odkąd Wrona go polubił, uważa się za nie wiadomo kogo. Ale sprowadzimy go na ziemię, kiedy tylko wyruszymy w morze. Spokojna głowa.
Dobra, w porządku. Dobra, pogadajmy sobie w takim razie tutaj z Floydem.
Co to za smród? Szczyny i żygi? Co tu robisz, gnido?
Mam posążek dla wodza.
Mam posążek dla wodza.
Tak? Zostaw go tu. Przekażę mu.
<laughs> Myślisz, że jestem głupi? Chcę dać mu go sam.
W takim razie masz gówniane szczęście. Nikogo nie wpuszczamy.
Okej. I co my teraz będziemy musieli... Jak to my wykminimy? Dobra, tutaj nie chcę tam gadać, wojownik też nie. Ten wojownik też nie, ten też nie. Kopacz, muszę za... Skąd ja mam wziąć co? Sztuk złota w takim bądź razie. Żeby go spłacić. Tu mnie nigdzie nie chcą wpuścić.
Hmm. No to mamy dość taką nieciekawą sytuację, wychodzi na tą chwilę. Bo nas nie chce tutaj nikt do jasnej, ciasnej wpuścić. Może uda się tutaj jakieś złoto, nie wiem, znaleźć. To było dziwne, gdyby się dało, ale zaraz coś tu pokminimy, moi drodzy. Bo innej opcji tutaj nie widzę. Dobra. Może tutaj wleziemy. No tutaj wleźć nie mogę. Ten mnie nie wpuści.
Dobra.
Chcę rozmawiać z kapitanem.
Masz P. Jest z wodzem w...
Dobra, czyli nie, tutaj też mnie nie chce wpuścić. Dobra, jeszcze mam dwie opcje dialogowe.
Dobra.
Tak traktujesz starego drucha?
Od kiedy to się znamy? Spieprzaj, pacanie!
Dobra, tutaj nie da rady.
Dobra.
O co ci chodzi?
O co mi chodzi? Nie wiem, od czego zacząć. Ukradłeś moje złoto! Zawsze się kurwa częstujesz moim rumem! Jesteś największym pierdolonym pasożytem i niedołęgą, jakiego znam!
Dobra, czy mogę coś dla ciebie zrobić?
Mogę coś dla ciebie zrobić?
Jasne, ale to nie takie proste.
Czego chcesz?
Ha! Nie tego, co masz. Zdobądź coś dla mnie. Wówczas będziemy kwita.
Co podać?
Znasz Bena? On i jego załoga są tu od kilku dni. Wygląda na to, że plądrowali groby na cmentarzach Molukasów. Słyszałem, że nieźle na tym zarobili.
A ja mam zwędzić ich łup dla ciebie?
Nagle rozwinął się w tobie zmysł wykradania łupów kumplom?
Dobrze, może się zmieniłem. Chcę rozpocząć nowy rozdział w życiu.
Chcę rozpocząć nowy rozdział w życiu.
Możesz, jak tylko skończysz tę robotę dla mnie. Wszyscy wiedzą, że jest... Nie trudno będzie ci przywłaszczyć sobie.
Dobra, ja się tym... Wtedy pozwolisz mi...
Ty zdobądź dla mnie ten jebany łup. Wpuszczę cię. Jak to za...
Dobra, okej.
Czuję się okropnie.
Coś się dzieje, a ja nie wiem co.
Dobra, posążek otrzymano. Skinner, spróbuj go okraść.
Nawet o tym nie myśl. Nie jestem tępym molukasem, co to nie pil... Od teraz be... nie będziesz miał.
Okej.
Witaj!
Kapo Gucci.
A niech mnie, naprawdę?
Szeku.
Trzy razy w ciągu jednej nocy?
Ładnie, trzydzieści pięć.
Czoła!
Szeku.
Przeklęty brudas, uważaj!
Dobra.
Jak le...
Capo Guccio, Szykutera.
Dobra.
To mamy, chyba sto, teraz mamy chyba sto sztuk złota. To twoje złoto.
Nie mam tym...
Dalej nie mamy.
Pogadaj!
Jak chcesz go dostać?
Wiem!
Tak? To powiedz to swojemu kump... Zabieranie cudzego łupu, ale kradzież rumu.
Ja będę się martwił Skinnerem, dobra?
Dobra, w porządku.
Spada.
Cholera. I jak ja mam teraz... Ile ja mam w ogóle złota na tą chwilę? Czy mogę go jeszcze okraść z czegoś? Ile mamy w... Czekajcie, bo nie mam złota. Nie mogę sprawdzić, ile go mam. Ale tam są jeszcze dwaj strażnicy. Może ich uda mi się opieprzyć ich kieszonki jeszcze. Tym dwóm, co tam stoi, bo inaczej skąd ja mam wziąć... Z...
Nadal mam tu coś do zrobienia.
No, mamy coś do zrobienia, tylko ja nie wiem, skąd ja mam wziąć, cholera, te złoto nieszczęsne, cholerne. Jak mam odwrócić jego uwagę? Jak miecza nie mogę wyjąć, nie mogę zrobić nic. To co mam zrobić?
Spa...
Dobra.
Chwała Bogom.
Chwała Bogom.
Czyli co, trochę złota mi dalej brakuje?
Nie ma...
Cholera jasna, no niedobrze jest, niedobrze. On mi się, nie chce ze mną gadać.
Dobra.
Bardzo mi...
Po tym, co...
No cóż...
Dobra.
Chcę rozmawiać z ka...
Masz... Je...
Dobra, okej, czyli udało mi się okraść go. Spoko, to mamy w takim razie, żeby spłacić dług. Proszę.
Oto twoje złoto.
Płacisz mi? O cholera, nie wierzę. Ukradłeś jakąś błyskotkę Indiańcom, tak? Dobrze, czego więc potrzebujesz?
Niech pomyślę, co powiecie na rum?
Pięćdziesiąt za butelkę. Specjalna cena dla takiego naciągacza jak ty. I zapłata z góry. Nic na kredyt, szmaciarzu. Takie zasady. Nie podoba się?
Dobra, chyba mam. Mam taką nadzieję.
To spierdalaj.
Dobra, daj butelkę.
Urocze.
Proszę.
Dziękuję. Dobra, teraz musimy odwrócić jego uwagę. Zaproponuję rum i okradnij.
Nie miej mi tego za złe. Może postawię ci drinka?
Wypadałoby. Zbyt długo piłeś za moje pieniądze. A teraz zje...
Dobra, czyli wszystkie tutaj zadania udało nam się wykonać, więc śmiało możemy się teraz dostać do świątyni.
Dobra.
Dobra, oto twoja część.
Oto twoja część.
Cudnie. Niedługo się zorientują, że został skradziony. Wkrótce pewnie zaczną cię ścigać.
To mój problem. Mógłbyś mnie teraz wpuścić?
Pewnie. Właź.
Dobra, w porządku. Idziemy sobie w takim razie porozmawiać tutaj, moi drodzy, z kapitanem Wrogą.
Rytuał właśnie się zaczyna.
Nie, wron...
Co?
Mam przesyłkę z wioski.
I? Tracisz mój czas, zanieś to Bakirowi. Co? Coś jeszcze?
Czani próbuje cię zatrzymać. Nie widziałem pirata stalowobrody, to jest widziałem go. Nie zajmie ci to dużo czasu.
Nie zajmie ci to dużo czasu.
Kaposzeku, piracie, czego ode mnie chcesz?
Przyniosłem ci bożka z obozu.
A, czyli kiki go skończyły. To uchroni Tonków. Daj Tonkom siłę.
Jak działa ten twój bożek?
Wudu. Shaganumbi są silnie związani z wudu. Sekrety wudu znamy od przodków.
Ja się dziwię, że oni szczerze z nim rozmawiają. Że mu nie kazali od razu wypieprzać.
Sposób na szczęście i zdrowie. Sposób na ból i śmierć.
Dobra.
Powiedz mi więcej o voodoo.
Jesteś obcy. Lepiej, żebyś nie znał naszych tajemnic. I tak już za dużo powiedziałem. Nie, Wrona, czeka.
Dobra.
Tracisz mu...
Wróć.
Dobra, w porządku.
Nie, Wrona, czekamy na przesyłkę.
Czyli wychodzi na to chyba, że możemy sobie w takim razie chyba już wrócić.
Potrzebuję...
Mamy wszystko, wszystko mamy tutaj zrobione, tylko znowu będziemy musieli wykraść tym razem włos jemu znowu z ekwipunku w takim bądź razie. No chyba, że wrócimy do wioski i sami będziemy mogli sobie da- go dać. To by było całkiem ciekawe. Dobra, wracamy w takim razie, bo wszystko to już jest zrobione. Dokładnie. Dobra, kosmyk głosu Bakira przekazano, rum otrzymano. Jeszcze złoto, dobra. Idziemy pogadać sobie z Czani. A tutaj u góry stoi, dobra, w porządku. Czani.
Mam włos twojego ojca.
Teraz mamy już wszystko. Czas stworzyć laleczkę voodoo. Pokażesz mi ją, jak będzie skończona.
Dobra. Pięknie, mamy zrobione.
Laleczka dla Bakira jest gotowa.
Mogę ją zobaczyć? Hm. Nieźle jak na Guczo. Nadszedł czas. Przygotuj się, a potem mnie odnajdź. Czeka nas walka.
Dobra.
Bitwa z Wroną chyba niedługo się zacznie.
Idź do świątyni ziemi. Ja pójdę za tobą.
Dobra, w porządku w takim razie. A najlepszą opcją będzie chyba się tutaj przeniesienie. Chyba nie będzie innej szybszej opcji. Dobra, wejdźmy sobie w dziennik. Drewniane skrzynie, dobra, tutaj nieważne, atak na świątynię, planczani. Dobra. Spoko, umieść znacznik. Tutaj, dobra. Czyli najszybciej będzie się tutaj po prostu przenieść. Ona jest ze mną w grupie, dobra. Chodź, idziemy. Piękna i urocza kobieto. Bo będziemy przeprowadzać atak na świątynię w takim bądź razie. Całkiem ciekawe. No dawaj, dawaj, chodź, chodź. Pięknie. Grę już zapisano. Idziesz? Idzie, idzie. Byleby się tylko nie zgubiła, ani by ją nic nie zjadło. Bo kawałek jednak tutaj drogi. Tutaj mamy jednak, nie? Więc w porządku, dobra.
Elegancko. Tutaj się trochę poturlamy. Turli, turli, turli. O, coś jakiegoś jaguara słyszałem chyba, ale tam chyba gdzieś u góry musi być w takim bądź razie. No idzie? I idzie ładnie za mną moja koleżanka urocza. Pięknie. To mnie zastanawia jedno. Co jest tutaj? Ja tutaj do cholery nie byłem i nie wiem, czy sobie nie spieprzę czegoś. Czekajcie. Zaraz to się tym zajmę, tylko chcę jeszcze tutaj zobaczyć, co jest.
Przygotuj się na spotkanie ze stwórcą.
Co to? Basil? Co to jest Basil? A to są piraci, dobra, okej, w porządku.
Grabisz sobie, stary.
Okej. Dobra. Czy oni od razu i tak mnie, i tak mnie atakują, od razu i tak mnie atakują, więc nic mi się pogadać nie da. Dobrze, w takim razie nie ma co. Lecimy sobie prosto tutaj do, do tego, do tej świątyni całej. No, ciekaw jestem, co nas kurczę tam będzie czekać zaraz. Chyba jadka, nic innego. A my, moi drodzy, mamy tą laleczkę voodoo z Chani i zaraz tutaj mam nadzieję, że przejmiemy nad nimi kontrolę.
Karaka!
Czemu ona ucieka? O co chodzi? Chani?
Odleciał jak koliber.
Co, ja ma, my mamy ich zabić? No nie piernicz. Wieloma wojownikami? No chyba nie. Chyba nie. Dobra. Będzie nas czekała, no czeka nas walka i to ostra. Ale inkwizytorzy by nam sobie mogli pomóc, nie? Ja się zastanawiam, czy przypadkiem tego zadania nie spieprzyłem. Czy ja nie mogłem po prostu skorzystać z pomocy też tej inkwizycji. To jest całkiem możliwe. Dobra. Pięknie. Dobra, elegancko. Spoko. Pięknie. Tak go wywaliło. Kosmos w ogóle. Pięknie. O cholera. Tak mnie to irytuje, że ich wywala. Tak wysoko w górę, bo nie mam co zbierać potem ich zwłok. Zwłoki ja nie wiem potem kurna gdzie lądują. Na innej orbicie chyba całkowicie. Dobra, zbierzmy wszystko. I lecimy dalej w takim, te, takim razie. Pięknie. A tutaj są jedne zwłoki. Okej. O cholera. No patrzcie, gdzie on poleciał, nie? To jest koniec.
Dobra, zabiję go przy użyciu miecza może. Chociaż za dużo z miecza nie bije. Ale to latanie zwłoka... Te zwłoki to jest katastrofa jakaś dla mnie. No przykre trochę, że ona kurde musi zabijać swoich, nie? Trochę to chore. No ale co zrobić? Dobra, zbiorę to. Biorę muszkiet, bo muszę ich zjechać najpierw porządnie. Dobra, i tego teraz mieczem, żeby nie poleciał za daleko. Dobra. Auć. To są wojownicy, co dostali rozkaz kurde obrony świątyni, no ona zabija swoich. Na pewno ich musi znać, skoro jest córką wodza, no nie ma innej opcji i oni ją. Dziwne to trochę jest wszystko, ale dobra. Dobra, wojownicy przed świątynią zostali zgładzeni. Pozbierajmy sobie tutaj wszystko. Pięknie, to jeszcze włócznia. Dobra, chyba tyle. Co teraz, koleżanko moja droga? Idziemy do środka, tak? Odnaleziono świątynię ziemi. To wchodzimy. A tutaj co nas czeka? Oho, wrona i wódz.
Nieproszeni goście?
Tam jest moja córka.
Teraz możesz dowieść swojej lojalności. Zabić ich, oboje!
Tato, nie!
Okej, ona przejmuje kontrolę nad swoim ojcem.
Tonka, Onora Kahani!
Myślisz, że to ci pomoże? Maro! Spójrz, jakich wojowników ci przygotowałem!
O cholera, co on wzywa tytana? No to się porobiło.
Widzisz? Widzisz? Zniszcz ich!
O, jasna cholera.
Ale ty będziesz mój.
Okej, czyli co? Musimy Wronę pokonać. Jeszcze tego kurna skurczysyna. Dobra. Dobra, Wrona dostał. Wszystkich po kolei na razie wyklepiemy. Wrona rzuca to włócznią zakichaniec jeden. Piraci ładnie giną po kolei, dobra. Dobra, dostał. O, ja mogę sobie też przy okazji pozbierać rzeczy z nich. Dobra. Ja chcę, żeby oni te wszyscy poginęli. A nie tylko Wrona. O, Tomka też tutaj padają po kolei, powoli. Dobra, został też jeszcze jeden pirat. Skinner. Dobra, pięknie. Został tylko nam Wrona teraz, moi drodzy, do załatwienia. Pięknie. On wstał. No chodź. Paniaczku. Dobra. Wrona załatwiony na to wychodzi. O cholera. Ale go zrobiliśmy. I został nam tutaj co? Tytan do załatwienia teraz. No to nieźle. Dobra. Dobra, trafiłem. O cholera, mi przywalił z tego głazu. Oj, nie, nie doleciało. No kurczę. No, dawaj. Otwórz się. Dobrze, moi drodzy, lecimy dalej. Okej, dawaj. No chodź. Tytaniku. Pięknie. Dobra. Chyba by było na tyle z Tytana. Szybko na plecy. Szybko, szybko, szybko. No. No wykończ cwaniaka. Elegancko.
Córko, żyjesz!
Tytan wykończony.
To, co musiałam. Gniew, bo...
O, co mogę pozbierać wszystko.
Wygrałeś, pi...
Cóż, nie dokonałem tego sam.
Ha! Zasłużyłeś na nagrodę.
Mówisz o włóczni?
Masz to, po co przyszedłeś.
A ty? Co teraz zrobisz?
Moja ścieżka jest niewidoczna, ale czeka mnie długa podróż. Ciebie również. Czas, żebyś ruszał. To, co musiałam.
Dobra, spoko.
Gniew bogów nie oszczędziłby Shaganumbi.
Jeszcze sobie pozbieramy oczywiście wszystko z tych dziadów, które tutaj wykończyliśmy.
Nie oszczędziłby też niebieskich płaszczy.
O, tutaj Wrona martwy.
Teraz ześlą na nas wojsko.
Pięknie. Kryształowa głowa. Zapasy żywności. Jeszcze zobaczę, czy coś w tej świątyni może się nie znajduje ciekawego. To było całkiem spoko. Gdybyśmy coś tu znaleźli. Mam taką nadzieję przynajmniej. Dobra. A to jest jakiś zamek. Oho, ja tą głowę tutaj mogłem wsadzić. Dobra, w porządku. Co my tutaj dalej będziemy mieć, moi drodzy? Okej, kolejne sarkofagi. Czyli co, skarby jakieś, czy coś? O, szafiry, bożki, dobra, w porządku. Ołtarz, ołtarz. No ja nie wiem, czy mam dwa posążki, żebym mógł ich sadzić. No zobaczymy. Dobra, i siedzi jeden. Dobra, drugi. A, chodzi na to, że mam. O, i brama się powinna otworzyć. Dobra, spoko. Jeszcze tutaj przeszukamy sobie sarkofagi wszystkie. Dobra. Ładnie. Tu też jeszcze jeden sarkofag. W porządku. Czaszka i kolejne jakieś bożki. Dobra. I co my tutaj mamy? Kolejne jakieś statuetki. Oczywiście, że skarby. Co by jak nie, co nie jak skarby, jak skarby. Pięknie. I teraz zabieramy sobie oczywiście bożki z powrotem, bo to są nasze rzeczy. Więc idealnie. I teraz tak, zobaczmy, co w dzienniku się tutaj stało. Sprowadzenie komendant Sebastian czeka na raport. Od... Dobra. Bokowe wybrzeże Ostrzy. Legendarne przedmioty. Dobra, w porządku. Czyli zostały nam tylko te skrzynie na tej wyspie i... I w sumie tyle by na to wychodziło. W porządku. Dobra, chodźmy sobie tutaj. Włócznie mamy, to jest najważniejsze. Czy my możemy jeszcze tutaj z nimi porozmawiać? Z Czani i może z tym tutaj tym? Teraz się przekonamy jeszcze, czy coś tutaj, moi drodzy, możemy więcej wykminić.
Nie oszczędziłby też niebies... Dzielnie walczyłeś i zdobyłeś wspaniałą nagrodę. Mądrze używaj Shihokotiwy. Wiesz, na co ją stać.
Tak zrobię.
Tałonga Hamila, Shaganumbi będą żyć dzięki tobie. Zawsze będziesz tu mile widziany.
Nie zrobiłbym tego bez Hani.
Będę o tym pamiętać. Nie oszczędziłby też niebieskich płaszczy. Teraz ześlą na nas wojnę.
Pięknie, a Hani coś jeszcze chce pogadać?
Idź.
Nie oszczędziłby też niebieskich płaszczy.
Dobra, Hani nie chce ze mną rozmawiać, ale my tutaj mamy jeszcze rzeczy do pozbierania.
Teraz ześlą na nas wojnę.
Pięknie. To jeszcze Skinner, Rumik i nóż garbarski. Spoko. Dobra, ja się zastanawiam, czy ja muszę tutaj do miasta iść. Nie możesz tego zrobić podczas walki. No ale przecież z nikim nie walczę.
Okej.
O co do diabła była cała ta awantura?
Kiedy ty pilnowałeś rumu, ja zdobyłem harpun tytanów.
Dobra robota, chłopcze. Jeden załatwiony. Zostały jeszcze dwa.
Co?
Potrzebujemy czterech egzemplarzy broni, by pokonać Marę. Ty masz harpun tytanów, ja amulet ziemi. Ale nadal brakuje nam dwóch artefaktów.
Masz amulet przy sobie?
O cholera jasna.
Wyglądam na głupca? Wyjmę go z ukrycia, kiedy zgarnę resztę.
Skąd o tym wiesz?
Słyszałeś może o legendarnym skarbie ze świątyni wody?
Eee, nie.
Czterech z nas wyruszyłoby go znaleźć. Czterech kapitanów. Ja, Wrona, Slane i Garcia. Znaleźliśmy go, to prawda. Przy okazji zbudziliśmy tę morską dziwkę Marę. Nie zabiła nas. Chce niewolników, którzy będą jej służyli. Wrona poddał się od razu, ale nie stary stalowobrody. On oparł się tej zdzirze. I powiadam ci, to doprowadziło ją do szału. Wysłała nawet za mną Krakena. Zatrzymam więc amulet. Kiedy nadejdzie czas, użyję go przeciwko niej.
Gdzie są pozostałe artefakty?
Wszystko w swoim czasie, chłopcze. Wkrótce się dowiesz. Powiedz, co zrobiłeś z Wroną? He, zabity własnym harpunem? Ha, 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 to mi się podoba. Do stu tysięcy be...
O cholera, cały nasz statek i wszystko, co mieliśmy, zatonął.
Mój statek! Mój statek!
O jasna cholera. Może nie tyle co nasz, co, co, wro, co Stalowobrodego, ale... No Kraken tutaj zrobił swoje, dopadł statek i całą załogę. Ciekawe, czy ktoś z załogi przeżył, czy nie. O, jest i Mara.
Mara, ty dziwko! Ja, ja! Stać!
O nie. Czy Stalowobrodego zabiła.
Gdzie jest ten, który zabił mego niewo...
Tutaj!
Nie teraz, człowieczku, ale spotkamy się jeszcze.
No to się, moi drodzy, porobiło i to tak porządnie w tym momencie. Zostaliśmy bez statku, bez kapitana. No zapewne on umrze, no. Chyba tak na to wychodzi.
Ojcze!
Mara! Dopadła mnie jędza!
Nic nie mów, zabierzemy cię do znachora.
Ej, za późno, córeczko. To moja wina. Wziąłem amulet.
Gdzie ukryłeś amulet?
Garcia, pozostali kapitanowie. Musisz go znaleźć przed nimi.
Już dobrze.
Antigua. Jedź na Antiguę, Slane. Ma jeden z artef.
Zrobię to. Przyrzekam.
Patty, moja córeczko. Patty.
Ojcze!
No niestety, moi drodzy, Stalowo, Stalowobrody odszedł. Ale nasza tutaj historia na pewno się jeszcze nie skończyła. A na brzegu wypłynął jego kapelusz.
Jego kapelusz. Chyba chciałby, żebyś go wziął. Proszę.
Dobrze.
Przyrzekam, że nie spocznę, dopóki ta zdzira żyje. Nawet jeśli będę musiała przepłynąć piekło, zapłaci za wszystko. Ojciec wiedział, że można jakoś ją zabić.
Musimy zdobyć te cztery rodzaje broni, o których mówił.
Nie możemy wydostać się stąd, nie mając statku.
Czarna Betty jest zakotwiczona w Puerto Isabela. Musimy znaleźć Sebastiano.
Świetnie. Nie czekaj na mnie, zobaczymy się później. Ojcze, obyś odnalazł pokój.
No niestety, Czarnobrody tutaj zginął.
Możemy użyć łodzi i przedostać się przez zatokę wzdłuż wybrzeża. Oszczędzimy sobie chodzenia.
Albo zawsze możemy się przenieść tam. Dobrze, moi drodzy, to będzie na tyle w tym odcinku. Ja was standardowo zachęcam do łapeczki w górę oraz subskrypcji. Trzymajcie się, cześć. Do kolejnego odcinka.